Witam Was, moi kochani, bardzo cieplutko i serdecznie. Hydroplayer zyskuje nowe możliwości. Nazwa kodowa wersji 1.0.7 to Hydro Sweetie. Moi drodzy, tak, teraz to jest słodziak. Już wcześniej nasz Hydroplayer był najlepszym playerem na świecie. Zaraz, zaraz, nie pomyliłem się, na świecie. Tak, na świecie, moi drodzy. Oczywiście, gdyby go, jak go hejtusie porównywali do innych playerów, samą funkcjonalność playera, naszego Hydroplayera, no to tu można byłoby polemizować. Rzeczywiście oni mogliby mówić, że są lepsze, takie same, podobne. Ja bym się upierał przy swoim, ale no oni nigdy nie zajrzeli chociażby do Hydro Media Studio, o którym Wam opowiadałem już wcześniej, a tymczasem powstały nowe studia. Zaraz, jakie studia? Nowe studio, jedno, drugie, trzecie, zaraz Wam pokażę, przez co program zaczyna być, no słuchajcie, no niestety najlepszy na świecie to już mało, w kosmosie. Szybko Wam pokażę, moi drodzy, o co chodzi. Odpalam program Hydro Player, na razie właśnie nazwa kodowa Hydro Sweetie i pamiętacie, gdy wchodziliśmy tą drogą w menu, to można było wybrać Hydro Media Studio. Już to widzicie przecież w playliście poradników do Hydroplayera. Można było też tędy wejść, kliknąć sobie tutaj w te cyfry i proszę bardzo, zgłaszało nam się Hydro Media Studio. Ale nie o nim dzisiaj, bo już o nim troszkę opowiadałem. Natomiast klikamy w menu i uwaga, szok! Tada! Moi drodzy, mamy Hydro Media Studio, ale mamy jakieś H, czyli HMS, ale mamy jakieś HQS, HPS i HAS, chociaż HAS jest niedostępny jeszcze w przygotowaniu. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować z dumą jako pierwsze HQS, czyli Hydro QR Code, QR, nieważne jak się czyta, Studio, a więc będzie można, jest to najlepszy dodatek do generowania QR kodów. Słuchajcie, nie będę tracił czasu, szybciutko klikamy sobie w menu, w to można też skrótem klawiszowym, mamy Hydro QR Code Studio. Zobaczcie, QR kod podstawowy, który przerabia nam, o właśnie, widzicie, tutaj są zakładki, zwykły tekst, w którym możemy umieścić link, cokolwiek. Ten link na telefonie po zeskanowaniu oczywiście będzie chciał otworzyć się w przeglądarce od razu. Tak jest inteligentny ten QR kod. Wystarczy zeskanować swoim aparatem telefonicznym dowolnym, czy to z Androidem, czy z iOS-em i to będzie działało. Ale można również przekazywać wizytówki. Widzicie, gdy kliknąłem wizytówkę, to od razu jakby ten kod QR się zmienił. Można spotkania, czyli tak zwane zdarzenia. To, gdy prześlemy, zeskanujemy QR kodem, to będzie chciał telefon dodać do waszego kalendarza googlowego czy jakiegoś innego. No mówię wam, radocha, a więc zobaczcie, ile już możliwości QR kodów, ale można też szybko dodać sobie numer telefonu i treść SMS-a i no wiadomo, tego się za często może nie będzie używało, ale czasem są takie możliwości, możemy dać klientom naszym takie możliwości, czy też znajomym. Możemy też szybko przygotować, żeby zeskanować kod i przejść na mailowanie. Ale zobaczcie, to nie wszystko. To nie wszystko, moi drodzy. Jest to najlepszy moduł do generowania QR kodów, nie tylko dlatego, że można te różne formy QR kodów tworzyć. Zobaczcie, możemy dodać własne logo.
Dasz wiarę? No to zobacz, klikamy sobie przycisk dodaj własne logo, wybierz plik i na przykład przejdę sobie do plików obrazy i tu mam taki plik, zobaczcie, z moją twarzą jako żołnierz i proszę bardzo, jestem w QR kodzie. Oczywiście mogę sobie to logo albo pomniejszyć tym suwaczkiem, zobaczcie, dać jeszcze mniejsze, gdyby mi zasłaniało, albo mogę dać bardzo duże, aczkolwiek muszę uważać, żeby ono nie przysłoniło zbyt wielkiej części QR kodu, dlatego że może on być nieczytelny. Jeśli to jest kwadrat, no to słuchaj, widzicie, tu się pojawia uwaga, mogą być kłopoty z odczytem, więc program sam domyślnie pokazuje, kiedy one mogą być. Gdy zmniejszymy do około 42, poniżej 42, to teoretycznie się to nie pokazuje, ale nadal mogą być kłopoty. Gdyby logo było poziome, to jeszcze dałoby radę go odczytać, natomiast w ten sposób nie, ale to można sobie popróbować. Gdy damy sobie wielkość rzędu właśnie logo 35%, to spokojnie bierzecie telefon, celujecie w ten QR kodzik i możecie sobie przetestować, czy działa. Ale wielu z Was pytało mnie na przestrzeni lat, bo kiedyś robiłem taki programik, był na blogu jako darmowy, ale ani B, ani M, ani kukuryku nikt nie podziękował, ani nie wsparł rozwoju programu, dlatego on już dawno nie był rozwijany i tamta wersja nie działa. Teraz go rozwinąłem do granic możliwości, a więc czy logo to wszystko? Nie, można nadać sobie kolor na przykład dowolny naszemu QR kodowi. Chcecie taki niebieski? Proszę bardzo, jest niebieski. Chcemy inny, na przykład, nie wiem, taki fioletowy, proszę bardzo, jest fioletowy. Oczywiście możemy przywrócić czarny, jeśli nam to nie pasuje, jest. Co jeszcze można robić z tym? Słuchajcie, przede wszystkim tu mamy taki suwak rozmiar kodu QR, a przy nim obok napisane po lewej 186 razy 186 pikseli, czyli DPI na drukarce odpowiadałoby to 22. Jest to niewielki obrazek i do materiałów, na przykład na stronę internetową, do maila, jak najbardziej się nadaje. To można już skanować, moi drodzy. I to z takim logo waszej firmy. Nie wiem, co chcecie, jakiś obrazek, swoją miniaturkę, można to już wstawić. Ale można też powiększać ten QR kod i zobaczcie, już ma 496 pikseli. Oczywiście on mi tutaj się chowa jakby, ale to nie oznacza, że znika, bo gdy rozszerzymy okienko, to go dalej widzimy. Oczywiście możemy go powiększać do monstrualnych rozmiarów. Zobaczcie, już mamy do 2200, to już mamy 266 dpi, a więc na drukarkach, gdybyście chcieli drukować, gdyby była taka możliwość tutaj, to już można by było. Oczywiście można go zapisać do pliku jako PNG i sobie odtworzyć, mówię, wyświetlić na stronie, wrzucić do Photoshopa, stamtąd go wydrukować, ale można ten suwak, zobaczcie, ja sobie przejadę do wartości a ciut powyżej 600 dpi, co oznacza, że na drukarce to wyjdzie jak brzytwa. Jeśli dodacie swoje logo wysokiej rozdzielczości, to macie brzytwę. Oczywiście teraz jak to drukować? Zobaczcie, ja specjalnie na razie zmniejszę ten Nasz obrazek, on przy zmniejszaniu na chwilę chowa sobie to logo i zobaczcie, pojawiła się w porównaniu do tego starego mojego programu opcja tutaj taka drukareczka Print with Preview, czyli drukuj, ale z podglądem tego, co się będzie działo. A to nie wszystko. Klikamy zatem w tę opcję, a tutaj, proszę bardzo, pojawia nam się taka dywanikowa drukareczka słodka i jeszcze do nas gada. Ona gada, słuchajcie, jak to mówił ten rycerz tam ze Shreka. QR code are my favorite snack. Oczywiście za każdym razem, gdy to uruchamiamy, to możecie się, o, teraz się akurat powtórzyło, ale możecie się spotkać, że ona będzie gadała do was co innego. <laughs> To jest naprawdę ciekawe, więc polecam. I zobaczcie, ten QR kod, który tutaj mamy, pomimo że ma 620 na 620 pikseli, to DPI tylko 75, no i nie dziwota, że on na tej stronie jest taki malutki. Ale oczywiście tu mam suwaczek QR code, którym mogę go skalować, zobaczcie, mogę go zmniejszać, ale zmniejszać bym nie chciał, mogę zwiększać, ale no zbyt dużego nie zrobię. Oczywiście, gdy w ten sposób będę powiększał QR kod razem z logo, to to logo zacznie się pikselizować. Jak uniknąć pikselowania? Zostawiamy ten suwaczek sobie na stówce, natomiast przechodzimy tutaj i tym suwakiem, słuchajcie, przestawiamy sobie, zobaczcie, na większe. Tutaj się od razu też powiększa na podglądzie wydruku. Powiększa. A co będzie, jak dam gigantyczny ponad 600 dpi? Zobaczcie, powiększy się, ale tylko, tu mamy podgląd strony, ale tylko w ten sposób, żeby były jeszcze marginesy do wydruku na drukarce. Nie wierzycie? Zaraz zobaczycie. Tutaj widzicie na dole jakiś tekst, który się zrobił teraz taki malutki. Add custom text. Można go nie dodawać w ogóle, albo można dodawać. Po co ten tekst? Możecie na przykład zechcieć zrobić sobie, gdy wydrukujecie takie coś dla klientów, żeby powiesić gdzieś tam sobie w firmie na ścianie, zeskanuj ten kod QR, a tam każdy zobaczy na przykład dzisiaj mnie nie ma w sklepie od tej do tej, albo i tak dalej. No, tak, bardzo fajne, ciekawe, nowoczesne sposoby komunikacji z klientami, ale wpiszę sobie zeskanuj kod telefonem. Proszę bardzo, wpisuję sobie tekst i ten tekst mogę sobie, słuchajcie, jego skalę zmniejszać, zwiększać, proszę bardzo, też go będę chciał zrobić, żeby był większy. Mogę sobie suwaczkami, drukareczka nam pozwala, jak chcę przesunąć tutaj, mógłbym przesuwać w lewo, w prawo, ale w tej chwili mi się ładnie wycentrowało, żeby były marginesy na drukarce. Mogę jednocześnie przesuwać tekst. Zobaczcie, do dołu strony, do góry. Gdybym przesunął QR kod na przykład na środek, a chciałbym tekst, żeby był powyżej QR kodu, to proszę bardzo, pięknie mogę go przesunąć. I teraz kwestia, czy to mi się aby na pewno wydrukuje. No tutaj w formatce mamy wybór drukarki. Ja tu nie mam akurat zainstalowanej żadnej fizycznej drukarki, no ale prawie każdy ma teraz w Windowsach coś takiego jak Microsoft Print to PDF, a więc można wydrukować do PDF-a, a później przekazać komuś tego PDF-a albo z PDF-a sobie drukować, chociaż w tym PDF-ie może się pogorszyć jakość, ale nie zawsze. Gdy to jest duże logo, duży QR kod, to raczej nie, więc zobaczcie, czy nam się to uda? Sprawdźmy. To jest bardzo ważne. Oczywiście, gdybyście mieli drukarkę fizyczną, To wybierzecie drukarkę fizyczną i pierdut, pojechało na drukarkę. Przepięknie się wydrukuje, jak to będzie drukarka kolorowa, to wydrukuje się przepięknie w kolorze. A zatem robimy print i proszę bardzo, ponieważ to jest drukarka Microsoft Print to PDF, to wybierzemy sobie folder na przykład dokumenty i tu sobie zrobimy wydruk QR, czyli tu powinien nam pójść wydruk do PDF-a za pomocą tego Microsoftowej PDF-iarki. Zapisz. Poszło gdzieś. No to w takim razie otwieramy Eksplorator Windows szybciutko, bierzemy sobie, moi drodzy, dokumenty i proszę bardzo, mamy tu jakiś PDF-ik. No to klikamy w niego z zacięciem, a tu proszę Państwa, no mnie ciarki przechodzą. Nie wiem jak Ciebie, ale zobaczcie, mamy przepiękny wydruk na całej stronie A4. To była duża bitmapa, to moje zdjęcie, więc zobaczcie, pięknie widoczne i myślicie, że wezmę sobie na całą stronę na przykład, proszę bardzo, i myślicie, że to się nie da zeskanować telefonem. Proszę bardzo, moi kochani, biorę sobie, otwieram aparat fotograficzny w telefonie, biorę sobie tego tutaj żołnierza, zeskanowało się i no nie wiem, czy tutaj zobaczycie, ale może zobaczycie, może nie, tutaj ostrość nie będzie się łapała. Sprawdźcie sami, nawet na tym filmie, teraz to zeskanujcie, nie wierzcie w to, co mówię, sprawdźcie sami. Zmniejszę sobie na stronie, więc moi kochani, czyż może być bardziej, że tak powiem, dopracowane oprogramowanie do tworzenia QR kodów wraz z odpowiednim Graphics User Interface, z odpowiednim UI-em? Myślę, że nie. Tu można sobie jeszcze tym suwaczkiem regulować jakby margines, ale tak naprawdę on jest potrzebny tylko do tego, żeby w razie czego w pliku był. Jak zapisać do pliku? No w naszym Hydro Studio to jest proste. W ogóle gdy kliknę tutaj Save to File, proszę bardzo, kliknąłem, od razu mi się to pojawia w naszym Hydroplayerze, a skoro tu się pojawiło, to znaczy, że gdzie? Ci, którzy już troszkę znają Hydroplayer, to wiedzą, że szybko można, oczywiście stąd też można skanować, można, ale gdzie ten plik się znajduje? Oczywiście wchodzimy sobie tutaj w menu i klikamy Open Media Folder, a w tym Open Media Folderze w poprzednich tam instrukcjach pokazywałem to różne rzeczy, więc wiele różnych plików jest, ale również jest ten plik, moi drodzy. Teraz nawet gdy zamknę Hydroplayera, Hydro Sweetie, to mogę sobie w niego kliknąć i proszę bardzo, mi się to otworzy. Nie, oczywiście nie tylko w Hydroplayerze, jak pamiętacie, można sobie otworzyć za pomocą dowolnego innego programu. Proszę bardzo, na przykład za pomocą programu zdjęcia. Wszędzie się odtworzy, wszędzie się pokaże i możecie to skanować, moi drodzy. A więc to podstawowy moduł i dodatek w Hydro Sweetie od wersji 1.07, ale czy to wszystko? No nie, widzieliście przecież przed chwilą jeszcze coś takiego jak Proszę bardzo, już Wam pokazuję, jak Hydro, HPS, Hydro PDF Studio. Boże, coż to takiego? No oczywiście Wy jak zgłaszaliście po naszym wielkim live otwierającym okno sprzedażowe, które musieliśmy przedłużyć na Wasze żądania mailowe do 26 października tego roku, a więc gdy widzicie ten film, to jeszcze trwa. To już są ostatki, jak to mówią, żeby go zakupić w super cenie. Później będzie drożej, no przykro mi, ale tyle narzędzi pod ręką mieć do... No dobra, nie będę ględził, odpalamy Hydro PDF Studio, a tutaj ząg, pojawia nam się, oczywiście to jest komunikacik po angielsku, mniej więcej powiem, o co chodzi, Ghostscript is not installed or not available on your system, czyli w Twoim systemie nie ma oprogramowania Ghostscript. Niestety jest to oprogramowanie, którego nie mogę rozprowadzać wewnątrz swojego programu, muszę wskazać autora, stronę i tak dalej. W ogóle przekazuję to Tobie. Jeśli chcesz skorzystać z Hydro PDF Studio, to musisz sam to zainstalować ze strony tego właśnie oprogramowania. Gdzie jest ta strona? Oczywiście tutaj ją podaję, oczywiście tu trudno zaznaczyć i na nią przejść, ale jest tutaj powiedziane after installation make sure to start, czyli od nowa wystartuj nasz Hydroplayer, a gdy wejdziesz na stronę, to wybierz sobie stosowną licencję, ponieważ ta firma, która tworzy oprogramowanie Ghostscript, ma licencje tak zwane darmowe. Tak, jeśli to w domu używasz do celów niekomercyjnych, to możesz wybrać darmową, a jeśli komercyjnie, to komercyjną i razem z Hydroplayerem, który też można zakupić licencję komercyjną, można wtedy to używać. Oczywiście, żeby nie było problemu, żeby tą stronę tu nie przepisywać ciurkiem, bo to długie, to gdy klikniesz tutaj OK, to proszę bardzo, pojawi się od razu strona. Widzicie, tej firmy, która tworzy, i tutaj mamy do wyboru licencje tak zwane GNU, czyli Public License, a tutaj są licencje komercyjne. W związku z tym możecie sobie ściągnąć dowolną wersję programu 32-bitową, 64-bitową pod Windowsa czy pod Linuxa. No w tym wypadku wiadomo, że chodzi o Windowsa. Na dzień dzisiejszy dla wszystkich Windowsów 10, 11 wybieramy, nikt nie będzie wybierał już wersji 32-bitowych, chyba że macie starego Windowsa 32-bitowego 10, to szybko go aktualizujcie na Windowsa 11 zgodnie z moimi poradnikami, ale nie o tym mowa, a więc proszę bardzo, ja sobie klikam tutaj, pokażę Wam, jak to się prosto i szybko robi taką darmową licencję. Jeśli chcesz darmową, ona się powinna pobrać, proszę bardzo, tutaj się pobiera w tej chwili, chwilkę poczekamy i zaraz ją zainstalujemy. Gdy zainstalujemy, to Hydro PDF Studio się otworzy, a tam zobaczymy, o moi drodzy, nowe, niesamowite możliwości. Proszę bardzo, już sobie klikam, już się kończy pobieranko, już mam, już momencik, pobieram jeden plik. Zaraz przeglądarka powinna nam zasygnalizować, że pobrała, jest. Klikam otwórz folder. Zobaczcie, jaka to prosta instalacja. Pobraliśmy oczywiście oficjalnie ze strony producenta. Klikamy teraz setup, zaznaczamy tak, chcę zainstalować, next, I agree, O, instaluje się normalnie, instalujcie go w tym folderze, gdzie trzeba. Install, proszę bardzo, instalacja przebiega bardzo szybko, stronę mogę już zamknąć. Folder też ten mogę sobie zamknąć, zmniejszyć. Oczywiście możecie później wchodzić i tam używać tego programu. On nie ma w zasadzie Graphics User Interface, a może ma jakiś, nie wiem, ja go nie sprawdzam. Nie musicie potem dalej z nim nic robić. On będzie wykorzystywany tak naprawdę przez jeden z komponentów naszego Hydroplayera, który korzysta z darmowego oprogramowania o nazwie ImageMagick. Tu oczywiście można generować jakieś tutaj fonty i tak dalej. Słuchajcie, to nie jest nawet potrzebne. Możecie sobie wyłączyć tego ptaszka, dać finish, installation complete, koniec, nie uruchamiać tego programu, zapomnieć o nim, on sobie żyje. Nasz komponent ImageMagick oczywiście, sekundkę. Tak jak mówiłem, nasz komponent ImageMagick, który jest w ramach pakietu Hydroplayera, korzysta właśnie w ten sposób z GhostScripta. Również szanuje licencjonowanie, prawa autorskie, dlatego ImageMagick nie wszywa w siebie tego programu, tylko też nakazuje klientowi ściągnąć GhostScripta właśnie w taki sposób, jak Wam pokazałem. A zatem tam było w instrukcji, żeby zamknąć Hydroplayera, otworzyć i proszę bardzo, teraz sobie klikamy tutaj i wchodzimy w HPS, czyli Hydro PDF Studio. Tada! Weszło, weszło, moi drodzy. A zatem możemy tutaj, co my tu możemy zrobić? Głowa wybucha. Możemy przede wszystkim konwertować do plików JPG albo PNG PDF-y. Znaczy, co to znaczy PDF-y? Wybrane strony PDF-a albo wszystkie możemy zadać, jak chcemy, i możemy je przekonwertować do plików graficznych. Czasem jest to bardzo, bardzo potrzebne. Oczywiście możemy dodawać własne znaki wodne, zaraz się tym pobawimy, ale jedna z ciekawszych opcji, którą mamy zaszytą w Hydro PDF Studio, to jest Optimize PDF Size, a więc można optymalizować wielkość PDF-ów. Dasz wiarę? A jest to możliwe w ten sposób, że bierzesz sobie jakiegoś PDF-a, który ma ileś tam kilobajtów czy megabajtów, po przepuszczeniu przez optymalizację zmniejsza się jego wielkość, różnie to bywa w zależności od PDF-ów, ale jak gdy potrzebujemy go komuś przesłać mailem i tak dalej, to żeby się szybciej, a na jakości prawie nie tracimy. Już Wam to pokazuję. Także zobaczcie sami. Tu wybieram sobie plik PDF, na przykład klik i ja tu sobie wgrałem do folderu Media Files również jednego PDF-ka. Jest to jakiś PDF do mikrokontrolera Atmega. Zobaczcie, że on ma 6,3 MB. No więc klikam sobie go dwa razy, pokazuje mi się ładnie tutaj, o tak, trzeba chwilkę poczekać, pokazuje się podgląd pierwszej strony, żebyśmy byli pewni, tu go nie można powiększyć, że to jest właśnie ten PDF, którego wybraliśmy. Teraz pozostaje tylko nacisnąć zielony przycisk, panie kochany, a zatem Optimize PDF, leci sobie ptaszek, czekamy, pijemy kawkę, różnie to może potrwać i voilà, miał ponad 6, miał 6,3 MB, A zobaczcie, zoptymalizowano go do 4,25 MB, zatem zaoszczędziliśmy w procentach, panie, 32,7%. Nie każdy by przeżył tyle procent we krwi, a to oznacza, że 2,6 MB nam ubyło. Z innymi PDF-ami może być oczywiście inaczej. A chcecie zobaczyć, jak się dodaje watermarki nasze własne? No to proszę bardzo. Bierzemy sobie, panie, tego samego plika, roztwieramy go. I teraz możemy sobie podać Atnel Sample, ale na przykład jestem sobie Włodek i piszę sobie Włodek. Sam stworzyłem jakiegoś PDF-a, może chcę to napisać dużymi literami, więc proszę, Włodek, Włodek. O, i chciałbym, żeby taki watermark poleciał mi, panie, przez wszystkie strony grzebną w PDF-ie. Oczywiście transparency mogę ustawiać, ja tu ustawiam na 50%, a możecie sobie na 25% albo czyli przezroczystość. Zostawiam tak jak jest, wy możecie się pobawić. Klikam zatem Add Watermark, ale gdzie mi się w ogóle pojawiły te pliki jeszcze JPG, zapomniałem wam powiedzieć. No jak? Oczywiście każdy mi tu podpowiada, tam Krzysio mi podpowiada, żeby wejść w Open Media Folder, a w Open Media Folder, gdy tylko używam PDF Studio, pojawia się folderek PDF Studio i zobaczcie, tutaj jest ten zoptymalizowany PDF, który ma teraz 4,2 megabajta, a ja teraz sobie robię dodanie właśnie czego? Watermarków. A zatem klikam Add Watermark, znowu sobie czekam, tu już widzę, że mi się tworzy, ale muszę poczekać, aż skończy tutaj ptaszek latać. Jest, skończyło się, on otworzy mi plik o takiej samej nazwie z dodatkiem WM jako watermark i dodaje nam, zobaczcie, w każdym przypadku timestampa, kiedy został wygenerowany, żeby nam się to potem nie mieszało, a więc to jest wszystko przemyślane. Pewnie jesteście ciekawi, jak otworzę tego PDF-a, czy będzie watermark, jak będzie wyglądał, panie, czy to będzie dobrze wyglądać? Proszę bardzo, klik i jechane. I zobaczcie, wszędzie nam siedzi Włodek. Oczywiście tutaj ta literka ły to może nie do końca, czyli być może będzie problem z polskimi literami, ale nad tym w razie czego jeszcze popracuję, a rzeczywiście nie sprawdzałem, ale proszę bardzo, nad tekstem, nad grafiką, wszędzie jest Włodek, panie, Włodek, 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 opanował całego PDF-a, on ma wiele stron, a zobaczcie, jak to się szybko zrobiło, a więc mamy takiego PDF-a. Zatem może szybciutko spróbujmy skonwertować pliki z tego PDF-a. Na przykład chcielibyśmy pierwszą stronę, na początek, tak wiecie, na zagrychę, <laughs> dla przedsmaku. No to klikamy sobie, wybieramy sobie naszego ulubionego PDF-a i mówię mu tutaj, wskazuję, weź mnie stronę pierwszą, panie kochany, zamień na plik PNG. Ktoś powie, panie, weź na JPG, Mirek, bo JPG mają mniejszą wagę. No tutaj, słuchaj, byś popełnił prawie że samobójstwo, ale zaraz to pokażę. Może zróbmy najpierw PNG. Robię sobie convert I czekam chwileczkę, już mam konwert. Mogę sobie ustawić wyświetl duże ikony, proszę bardzo. I już widzę podgląd, że jest to rzeczywiście pierwsza strona, chociaż numeracja tych stron leci tutaj w plikach od zera. Temu się nie zdziwcie. No dobra, ale ktoś powie, no ja bym nie chciał tylko jednej strony, ale może zanim powiem o tym, jak tu wybierać strony, to zobaczcie, dla przeciwwagi ktoś tam mi krzyczy z sali: Mirku, JPG będzie lżejszy, a tu jest taki napis wyskoczył, JPEG files can be much larger than PDF, czyli mogą być JPEGi dużo większe niż PDF-y. Nawet mogą zająć do 60-70% więcej miejsca na dysku. Aha, co to za ostrzeżenie? Czy to prawda? No to zobaczcie, że na dole w ogóle ten plik, tutaj chyba widać, zajmuje nam PNG tej strony pierwszej 67,6 KB. No to zróbmy to samo, ale w JPEG-u. Uwaga, convert. Ogoń, poszło, pojechało i patrzymy szybko sobie na JPEG, a on ma 331 kilobajtów. Pytacie się mnie, jak to możliwe? Ano prosto możliwe. Słuchajcie, PNG jest bezstratnym plikiem, ale ma bardzo fajne też sposoby kompresji i dla niego tutaj nie ma problemu, bo ma rasteryzowaną, wektorową, można powiedzieć, grafikę w tym pliku, fonty i wszystko, dlatego też on zajmuje o wiele mniej miejsca. Natomiast JPEG to jest kompresja stratna, gdzie musi ostre brzegi konwertować i on się musi tam tych kwadracików swoich narobić i dlatego bywa znacznie większy. Więc miejcie to na uwadze, moi drodzy. Ale teraz ciekawostka, chcielibyśmy sobie wygenerować, zobaczcie, to jest w ogóle już poezja, na przykład stronę pierwszą do trzeciej, przecinek, stronę 17, przecinek podajemy i na przykład stronę 78 do 81. Widzicie, jak można podawać zakresy? Klikamy sobie, panie. A tutaj chyba wpisałem coś nie tak. A, no tak, bo wpisałem zamiast myślnik to równa się, oczywiście źle wpisałem, myślniczek, konwert, ogoń, poszło, czekamy, panie, na konwersję. Oczywiście ona może chwilkę trwać, szczególnie jak zadacie, żeby wam zrobił wszystkie strony, jakie są w PDF-ie. No ten proces, ale już proszę bardzo, się skończyło i wskoczyły nam, moi drodzy, strony. Oczywiście możemy je sobie od razu przeglądać przepięknie w Hydroplayerze, ponumerowane są z timestampami. Klikamy sobie kółeczkiem w dół i wszystkie wygenerowane strony, te, na których nam zależało, pięknie mamy wrzucone do plików graficznych, żeby komuś podesłać, coś zrobić. No po prostu rewelacją, rewelacją. Mamy to wszystko w PDF-ie. A więc sami musicie przyznać niestety, że PDF Studio, Hydro PDF Studio to jest poważne narzędzie, które daje wiele możliwości. Mieć to pod ręką łącznie z obsługą grafiki, wszystkiego, czego trzeba. Nie wiem, nawet w biurze, pani w dziale marketingu, gdziekolwiek, która nie musi być zależna często od grafika, gdy chce robić proste przekształcenia różnych mediów graficznych, plików filmowych, PDF-ów. No zobaczcie, wszystko jest. Być może brakuje Wam tu jakichś jeszcze opcji. No właśnie.
Hydroplayer również się rozwija dzięki Tobie, bo to między innymi ktoś rzucił pomysł na naszym live otwierającym prezentację pierwszą i wejście naszego Hydroplayera na rynek. Mirku, a dorób przerabianie PDF-ów na JPEG. Na początku tak nie zaczaiłem, o co chodzi, mówię, a po co to, a po to, a potem głowa mi wybuchła. Jak najbardziej ciach, ciach, ciach. Dorobiłem, jest. Jak zauważyliście, trzeba było tylko zainstalować tego Ghost Scripta, wybrać prawidłową licencję dla swojego użytkowania i mamy wszystko zgodne, legalne. Zresztą, gdy tutaj wejdziemy sobie w About Us, weźmiemy sobie tutaj, klikniemy Third Party Components, no to zobaczcie, że tutaj są wymienione ImageMagick i tylko to Ghostscript nie jest wymieniony. Dlaczego? Dlatego, że ImageMagick korzysta z niego pod spodem, ale to tak naprawdę od Was zależy, czy będzie wykorzystywany, czy nie. Oczywiście jest też informacja o bibliotece, jednej z najlepszych na świecie, Queercall, do używania samych, moi drodzy, QR kodów. To by było wszystko na dzisiaj. Oczywiście tu jest coś takiego jak HAS, czyli Hydro Audio Studio. Nad tym się zastanowię, być może jeszcze będę dorabiał. A więc, moi drodzy, polecam Wam wersję kodową Hydro Sweetie, która lada moment się pojawi, a ja, tak jak na początku, powiadam Wam, że pracuję pilnie teraz na tym, żeby do końca października przygotować już pełne licencjonowanie i żebyście mogli otrzymać pełne licencje do programu, które już kupujecie i to masowo. I pamiętajcie, na koniec tego poradnika do 26 października, aż mi się zrymowało, oczywiście 2025 roku przedłużyliśmy akcję naboru w cenach inwestorskich. To są ostatnie momenty. Zapraszam. Hejo, jedziemy teraz. To już bez zażenowania mogę powiedzieć, że takiego playera, panie, nie ma na świecie. Spróbuj sam, przekonaj się, sprawdź jego wszystkie możliwości, a potem się wypowiedz. Zapraszam. Hej, na razie.